Cześć. Dzisiaj zamek we Wleniu i noc muzeów. Jak dobrze wiecie, jest to najstarszy murowany zamek na Śląsku i jest z nim związana cała masa historii. Jedna z nich mówi o tym, że było to śląskie Alcatraz, a jest to związane z księciem piastowskim Bolesławem Rogatką. Był to syn Henryka Pobożnego i wnuczek świętej Jadwigi Śląskiej. Babka święta, ojciec błogosławiony. Do trzech razy sztuka nie wyszło, on miał rogatą duszę. Czemu był taki nie tyle wredny, co wymagający charakterem? Wyobraźmy sobie, że nasze kochane babcie są naprawdę kochane. Tylko zawsze zjedz dobrze, stój prosto, idź do kościoła, nie garb się. A on miał babkę świętą. Więc sobie wyobraźcie razy 10. Podobno kazała mu się kąpać w wodzie, w której wcześniej myła giry zakonnicą. Jak często ona je myła, nie wiem, ale ta woda nie była czysta. Pewnie miała na sobie kożuch jak po benzynie. To musiało go trochę zmienić. Oczywiście wiele było powodów, dla którego on był taki wymagający, no ale wychodzi na to, że miał bardzo krótki lont. Jak ktoś go wkurzył, lont się kończył i było pierdut. Od razu z armią szedł na danego delikwenta. Raz się zdarzyło, że biskup wrocławski nie chciał płacić podatków. On tylko raz poprosił, za drugim razem zebrał armię, no, niewielki oddział, i pojechał do Sobótki, gdzie szanownego biskupa wsadził w środku nocy na najgorszą szkapę, w takiej, no nazwijmy to sobie, pidżamie, i przetransportował do Wlenia. I tu go trzymał. Szanowny biskup zapewne miał nadzieję, że jakaś krucjata będzie, pozostali książęta od razu przyjdą z odsieczą, <laughs> a oni zapewne, no cóż, spokój przynajmniej będzie. Pół roku zeszło, zanim biskup się złamał i podatki obiecał płacić, wtedy go uwolnił. Podobno również swojego bratanka tutaj trzymał szanowny Rogatka w zamku, z którego nie można było uciec. Więc jak widać, nawet na Śląsku swoje Alcatraz mamy. Warto je odwiedzić. Pamiętajcie, moi drodzy, małe grupy mogą więcej. Do zobaczenia na szlaku.